Cześć, Maciej Staręga z tej strony. Jesteśmy na Mistrzostwach Polski w biegach narciarskich na Szczyrbskim Plesie. Dzisiaj rozgrywamy konkurencję sprint techniką klasyczną. Piękna pogoda, super trasy. Mam nadzieję, że szykuje się ciekawa rywalizacja. No i zobaczymy, co ten dzień nam przyniesie.
Witam serdecznie. Anna Staręga, jestem delegatem technicznym. Dzisiaj mamy pierwszą część Mistrzostw Polski rozgrywaną w ramach Tatrzańskiego Pucharu w biegach na lyżach razem z naszymi przyjaciółmi Słowakami. Pierwsza część Mistrzostw Polski rozgrywa się na Szczyrbskim Plesie, ponieważ w Zakopanem niestety nie mieliśmy warunków do rozegrania tych zawodów, a tutaj mamy piękny warunek, dużo śniegu, lekki mróz, więc liczymy na udane zawody.
Jedziemy z tym koksem!
Dzień dobry, witam serdecznie, Kamil Fundani, menedżer Polskich Biegów Narciarskich. Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty otwieramy właśnie tą imprezą. Będziemy dzisiaj rozgrywać konkurencję sprintu. Konkurencja będzie dzisiaj stylem klasycznym. Pierwsza część zawodów to eliminacje, gdzie zawodnicy konkurują na dystansie tysiąc pięćset metrów i próbują zaeliminować się do najlepszej trzydziestki.
Cześć, tutaj Andrzej Leśnik, trener kadry A kobiet. stu siedmiu mężczyzn wzięło udział w eliminacjach, dziewięćdziesiąt kobiet wzięło udział w eliminacjach. Wyrównany poziom, będzie walka do ostatniej chwili, a co najważniejsze, to Polacy wiedli prym w eliminacjach, także możemy się spodziewać tutaj naszej dominacji. Trzymajcie kciuki.
Powodzenia podczas Mistrzostw Polski!
Kolejnym etapem jest pięć biegów w grupach sześcioosobowych, z których awansuje dwóch najlepszych zawodników do biegu półfinałowego i kolejno do biegu finałowego.
Za dwie minuty startujemy w finale Mistrzostw Polski Seniorów. Liczę na mojego brata, myślę, że pokaże siłę, gość jest niesamowity, niesamowite ma pchanie i myślę, że pokaże to za dwie minuty.
Monika Skinder, zwyciężczyni dzisiaj sprintu w Mistrzostwach Polski w Szczyrbskim Plesie. Powiem, że dzisiaj były świetne warunki na trasie, miałam super przygotowane narty i myślę, że byłam w dobrej dyspozycji, dlatego udało mi się stanąć na pierwszym miejscu. I dziękuję wszystkim za doping na trasie i trzymajcie kciuki za dalsze starty w tym sezonie. Woo!
Cześć wszystkim, nazywam się Kamil Bury, zostałem dzisiaj mistrzem Polski w stylu klasycznym sprintu. No dzisiaj warunki atmosferyczne, no bardzo fajnie, troszeczkę we finale już zaczął nam mrozić, zresztą widać po mnie troszeczkę zmęczenie, troszeczkę <laughs> jestem zmarznięty, ale jestem bardzo szczęśliwy, zadowolony. No, obroniłem swój tytuł.